Czekaj, bo ja jestem w ogóle podpalony i, i, i słabo. Okej, jesteś.
No ja też właśnie.
<laughs> Trzeba czekać.
<laughs> Wow.
Kurde, no, dlaczego ja tak długo? Dobra, już.
Bo jesteś...
No znowu!
Kaktusy. <clears throat>
Naprawdę. Czekaj. Okej, ja nic nie widzę. <laughs> Właśnie w tym jest problem.
Okej. Fuck, spadłem.
No ej, no przez ten głupi ogień.
<laughs> Ty się jeszcze pa...
No, no weź. Ej, no weź mnie tylko, no nie, no weź. To jest, kurde, nie wiem, pół dnia się będę palił, nie, muszę, muszę coś z tym zrobić.
Przepraszam, przepraszam. Yy, zrób sobie game moda.
Czekaj, obetnę ci włosy. Zdej, zdejmij, ej, zdejmij czapkę. <laughs> Obcinam ci włosy.
<laughs> Okej.
Nożyczkami.
Wow, jesteś świetnym fryzjerem.
<laughs> Wiem. O kurde.
Spadłeś?
No mm.
Co tam otwierasz? Co tam otwarłeś? Dzięki.
No spoko. Wiesz, że to nie było specjalne. No. <laughs> Tak. Dzięki, dzięki Vestium, naprawdę. Naprawdę. Ej, gdzie moje bloki?
Wkurzyłeś mnie.
Fuck. Ej, bo ci na kaktusie, żeby się nie zniszczyły. To nie są żarty. Hełmu nie mam. <laughs> Dzięki.
Ło! Proszę, masz. Masz to.
Nie, dobra, nie chcę. Ale ja, ale ja mam czapkę Mikołaja. Więc wiesz. W ogóle skin sobie niedługo muszę zmienić.
Ło, ale skill. Ale skill.
Aha.
<laughs> Sorry!
No ej!
Nie chciałem. <laughs> Teraz jump to you, sorry. Bo chciałem, wiesz, tepnąć do ciebie.
No weź.
Sorry, te, te, możesz mnie zabić. Możesz mnie zabić.
Nie, dobra. Ja nie jestem taki jak ty.
Nie, sorry.
Ja nie jestem, ja nie jestem e, e, terrorystą.
Sorry. Ale ja nie chciałem. Naprawdę.
Ja nie mam diaksowego miecza.
Ja nie chciałem. Ale ja nie chciałem.
Rozumiem, rozumiem.
Ale wybaczysz mi.
Nie, no dobra. Dawaj. Skąd masz diaksowy kilof? Cheaterze.
Leżał. Leży, nie widzisz?
No, no, no wiem, widzę. Nie jestem ślepy. Uwierz mi. No. <laughs> Nie. To się nigdy nie skończy. <laughs> Dobra.
To... No fuck.
Jak chcesz, to się teraz tepnij. Teraz ci pozwalam. Tepnij się.
Dobra. Ja tu już byłem, wiesz o tym.
Mhm, mhm.
No tak, ja tu byłem.
Tak.
No tak.
No ej, kurde.
No! <laughs>
Dobrze ci.
No nie.
Fuck.
No i gdzie ty... Co,
Co? Ja nic nie robię.
co ty robisz?
No kurde. Czekaj, dobra.
Wiesz, że jest słaby. Dalej, no biegnie, ja cię popchnę.
No spoko. No kurde. Czekaj. Ej.
Jest, dobra, przeszedłem.
Tak.
Tak.
Okej. Co to jest?
Skacz!
Skaża, musimy skakać. Jej, dobra. Udało nam się. To było takie ciężkie. <laughs> Tak, vestium. Dokładnie.
Chyba zginąłem.
Przy, w ogóle wszystkie rzeczy zebrałem twoje.
<laughs>
Masz.
No, pół serduszka.
Masz bloki diaksów.
Pół serduszka.
<laughs> Ja. Dobra. Tutaj. Jestem.
Ja chciałem być taki nolift, no i chciałem wszystko tutaj...
Okej, to teraz wbijaj na górę. No właśnie, Nolif.
Okej. No nie zasłaniaj mi.
Nolif sześć sześć sześć.
Dobra, ja przejdę sam.
W ogóle jest ta potka? Ty, mam w ogóle potkę na spi...
Ale nie możesz jej brać już.
E, nie?
Bo to będzie cheaterstwo.
Oj tam.
I wtedy się źle skończy.
No przecież sam masz.
Nie mam. Bo ty mi wszystko zabrałeś. Ty szmato. Ty szmato.
Tak. Dobra. Nie, szybko, szybko uciekać, uciekać, uciekać. No i teraz dead mi wpi-, znaczy daj, czy tam kill wpiszesz. Tak, tak.
Czy kiedykolwiek ci to zrobiłem?
<gasps> Kurde!
<laughs> No nie! Ty.
<laughs> Typnąłeś się, nie?
Tak.
Dobra. To dawaj od nowa, bo to, to wiesz, nie, nie wolno cheatować.
<clears throat> Dokładnie. A tylko ty, znając życie, tu cheatujesz. I ciągle jump to, jump to, nie, jump to.
Mhm.
I takie, taka sytuacja. No nie, dlaczego jak wciśniesz S shift w tym, na, w powietrzu.
Mm, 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 mm. Co?
No, dlaczego ty jesteś na drabince? Weź zejdź z drabinki.
Jest, dobra. Czekaj, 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 czekaj.
Okej.
Dobra.
Dobra.
Ja set homa, żebyś mnie nie spychał czy coś.
Jestem. Nie, ja cię nie zepchnę.
No to ja wiem, wiem.
Ja bym nie śmiał nawet.
Nawet nie musisz mi mówić, ja wiem, że mnie nie zepchniesz.
No nie, no przecież ja ci mówię, że cię nie zepchnę.
Dobra. Jest, dobra, jestem. E, kolejne wielkie skakanie. No, spadłeś.
<clears throat> Spadłem. Właśnie spadłem z góry, wiesz, jak anioł.
Ale z tą płotką to powiem ci, no easy.
Ty, aha, bo ty na podce jedziesz, tak?
No. Przecież sam masz potkę, no.
No nie mam!
Człowiek.
Ja mam pusty ekwipunek, sobie sprawdź.
No, ekwipunek, ale potka działa.
No nie mam. Ej, nie mam.
No.
Ej. Mam potkę.
Właśnie.
Dobra. Jest, zrobiłem jak Noli w ten takim, takie te, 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 wiesz. Jak on tak, tą kamerą, znaczy tak porusza tak w prawo, lewo, nie?
<laughs> No wiem, wiem.
Wiesz, a teraz też zrobiłem.
Wiem, stary. Stary wiem.
Nie, teraz też tak zrobiłem, ale nie wiem, co to daje w ogóle, nic chyba. Ale...
To, to w C się dużo dawało. Nie wiem, czy grałeś.
W C S A?
Tak.
Nie. Znaczy trochę, ale, ale nie na tych serwerach, tych wiesz, te strefy i tak dalej, nie?
No, no to właśnie tam właśnie tak się tak robiło się tak.
Te strefy, no.
No.
O, widzę, że szybko przeszedłeś. Jak to się stało?
No wiesz, człowiek. No, no bo ja jestem ogólnie dalej od ciebie teraz. O, pięknie.
Dobra. Spoko, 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 spoko.
Biegnij szybko.
Co to jest? Biegnij szybko. Dobra, biegniemy. Eee... Jest! Dobra, wiesz co zrobiłem?
Ej, mi się...
Eee, poszedłem tak na bok, na trochę, wiesz. What? Dobra. <laughs> Giń.
What the fuck?
Ej, co to jest? E, jakieś... Dobra.
O, to, to, to.
<laughs> Papa. Papa. Ja, dobra.
No oddaj mi mój wagonik.
Brawo, brawo. Brawo, brawo.
Sub?
Jak stąd wyjść? Dobra.
Dlaczego ja pojechałem...
Czytaj to, czytaj to, bo... O, to jest koniec, więc Vestium czyta.
Dzięki za przejście mapki. Mapka została zbudowana z okazji stu widzów. Mapka bardzo długo budowałem, więc to docencie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Nick coś tam. W W W coś tam, no.
Mam, macie linka tutaj.
E, a na koniec powiem wam, że te zdania. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Pozdr. Coś tam. A tak P S. Gratuluję przejścia mapki, bo jest ona dość, dość trudna. To narka.
No. To jest, przeszedli, przeszliśmy mapę.
Okej, to by było na tyle.
Vestium spada, nie, fuck. <laughs> Ej, jak ty to robisz? Ej, czekaj, w ogóle Eku z...
Bo jest...
Y... Czekaj, czekaj, czekaj.
O!
Ja, ja mam pomysł, czekaj, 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 czekaj.
O!
Ej, masz pochodnie?
O! Tak, tak, tak. Daj, daj mi, daj mi.
Chcesz trochę, masz pochodnie? We, weź trochę.
Okej.
W ogóle chodź na G M A i weź pochodnie.
Mam pochodnie. Dobra, to żeby do, dopełnić przejście tej mapki, yy, postanowiliśmy zrobić wielkie boom.
Ej, yy, podpalam się.
Ja też.
Dobra.
Pięknie!
Wow, coś nie wyszło.
Jebum.
Ej, to może dawaj te, yy, te sto sub, dawaj.
Jebum.
To, yy, to, tego, ten, tutaj.
Okej, okej, ale to trzeba od tyłu, od tyłu wszystko. Pięknie, ładnie wszystko od tyłu, okej?
Dobra, spoko.
No dobrze, to...
<laughs> Boże, jakie, jakie to ma znaczenie w ogóle?
To ma wielkie znaczenie. Wszystko, pięknie. Bez przerw.
Dobra.
E, okej.
Chyba starczy.
Czekaj. Nie, jeszcze nie.
<laughs> Dobra, starczy.
No już, czekaj.
Odpalaj, chodź, chodź do, tutaj.
Patrz, pięknie.
Wow.
Jej! Jest, no.
High five. Ej, high five.
Tak. Ej, wiesz co zapomniałem zrobić?
Dobra. Co?
Zapomniałem zrobić screena na miniaturkę. <laughs>
O, <laughs> dobra.
Jak przykro.
Dobra, to może tu się pożegnamy już.
Dobra.
Co? Ja w skinie Świętego Mikołaja.
Okej.
No. No i taka, taka sytuacja. Więc dziękujemy wam za oglądanie y, tego parkura.
Odwróć się.
Myślę, że wam się podoba, bo naprawdę fajnie się grało. Y, no jeszcze nie wiem, jak to podzielimy. Dzielimy na części? Co ty na to?
Yy, no raczej tak. Czekaj. Yy, tak, ra tak, na pewno.
Tak, tak, tak. No, i jak wam się podobało, to nie zapomnijcie dać kciuka w górę. E, to naprawdę bardzo motywuje. I nie zapomnijcie zasubskrybować Vestiuma i mnie. No, tak.
Tak, dokładnie, więc trzymajcie się. No i cześć.
No, papa.